Tak, muszę wam powiedzieć, że ja spotkałem najgorsze przypadki osobowości ludzkich tutaj w Jaworznie i tej okolicy. Tutaj nie ma przypadków, kogo ja spotkam, bo ja jestem po transformacji, ja już mówię językiem potransformacyjnym, uczę się tego nowego języka, bo cały czas się uczymy, tak. No i dlatego nauczam was i takiej analogii, jakbyście chcieli zrozumieć, czym jest era transformacji i dlaczego te przypadki, które mnie spotkają, to są, można powiedzieć, <laughs> z najgorszej półki osobowości. Czyli ja bym nikomu tego nie zrobił. To, co oni właśnie robią. O. Więc w transformacji, gdzie my jesteśmy, to sobie wyobraź symbol yin-yang. Yin-yang to jest takie biało-czarne pole z tymi kółeczkami. Wyobraź sobie, że masz to rozróżnienie pomiędzy białym a czarnym, tak? Stara era jest czarną w analogii, a biała jest tą stroną pozytywną, tak? Pozytywne z negatywnym. Masz mieszanie wewnątrz siebie. Ja, każdy, oni. I w tym mieszaniu ja jestem po pozytywnej stronie już dwoma nogami. Zresztą jak każdy w pewnym sensie, tylko że ciągniemy echo z tej czarnej strony, czyli jesteśmy na linii w pewnym sensie, ale na białym polu w analogii. To jest era transformacji. Po transformacji już nie będziemy ciągnąć za sobą echa emocjonalnego, czyli tak zwanej przeszłości, rozwlekanie ciągłości o przeszłości, wypominanie z przeszłości, że przeszłość ma takie znaczenie. Nie. Na białym polu jesteś w teraźniejszości. Tu i teraz, tu i teraz, tu i teraz, tu i teraz i masz marzenia. Na czarnym polu masz oczekiwania, a oczekiwania się nie spełniają, czyli to są tak zwane czarne proroctwa, czarnowictwa. Tutaj widzimy wysokie prawdopodobieństwo powtórzenia zdarzeń z przeszłości. O, takie coś. To oni są tego pełni. I tutaj nie rozpoznasz tego człowieka na ulicy, tak jak się nie odezwie, bo my wszyscy wyglądamy tak samo. Tutaj chodzi o umysł. I przypominam, wyższe ja, to, które jesteś niefizyczny, tworzy. Fizyczny mózg jest odbiornikiem, a fizyczny umysł postrzega. Tak, więc umysł jest od postrzegania tylko. Mózg nie potrafi tworzyć. Właśnie, czy umysł potrafi tworzyć? No, mózg nie tworzy. Może tak. Mózg nie tworzy, czyli to wszystkie twoje myśli, które ty tam masz, cała ta wiedza nie pochodzi z fizycznego, tylko z niefizycznego. W analogii to jest tak samo, jakbyś zasnął, zapomniał i teraz jesteś we śnie. Więc ten, który zasnął, nazywa się dusza i on sobie zasnął, czyli taki ja. <laughs> Wyższe ja tworzy. Fizyczny mózg odbiera, fizyczny umysł postrzega. Tak.
I ja to tak postrzegam, a oni to postrzegają tak, ponieważ mamy takie osobowości. O, to jest bardzo elastyczny konstrukt, który potrafi być i w czarnym, i w białym, i na przejściu, i sami widzicie. Indywidualność to się nazywa. I to jest oparte o pewnych regułach. Na początku masz istnienie, wszystko się dzieje w istnieniu, potem masz wiedzę, niżej masz wiarę, niżej masz emocje, a ostatnim filarem, na którym tworzysz, to jest tworzenie z wyższego ja, wyższe ja tworzy cało tutaj, o tutaj, proszę bardzo, to postrzeganie, bo to jest po. No właśnie, więc ostatnim filarem jest myśl. I teraz patrzysz na to wszystko zmysłami, a zmysły to nie są tym, czym myślimy, to są bardziej okna i drzwi na świat, więc przez widzenie, słyszenie, czucie i dotyk manifestuje się ścieżka okna i drzwi do nieskończonego i to powraca do wewnątrz mej istoty. Dlatego to, co wysyłasz, to odbierasz, jest absolutem. Więc nie ma nic tak naprawdę na zewnątrz. To jest iluzja. To jest tylko tak zrobione, żebyś miał właśnie ten yin-yang, wnętrze i zewnętrze, tylko zewnętrze nie jest prawdziwe. Ha, ha, ha. Wnętrze. Wszystko odbywa się wewnątrz, więc nie ma prawdziwego zewnętrza. Tak naprawdę. I to jest nauka o ja. Możecie być zdziwieni w pożądalu, bo ci z czarnej strony oni są <laughs> zawsze zdziwieni, zawsze będą zaprzeczać, bo to jest era zaprzeczeń, era odcięcia ciebie od wszystkiego, co jest, nawet od własnego ja, z którym utraciliśmy połączenie. Bo jeżeli wyższe ja tworzy, to też może sobie stworzyć z połączeniem albo bez połączenia. Może sobie stworzyć świat yin i może sobie świat stworzyć yang, ponieważ dusza wybrała taki rodzaj doświadczeń biegunowy, a ty jesteś pośrodku, więc rzeczy zbierają się z dwóch stron. Jakby nie było. Więc możesz zignorować wszystko, co nie należy do ciebie, a to też możesz tak być, chociaż to jest twoje, ale nie należy do ciebie, to jest czarne, to właśnie nie należy do ciebie. Dlatego w erze transformacji to tutaj będą zawieruchy i tu się spotkają dwie energie, biała z czarną, więc jak ja jestem biała, to oni muszą być czarną, a jak jestem silnie biała, to oni muszą być najgorszymi przypadkami, więc im bardziej ja w moim postrzeganiu jestem biały, tym oni narobią więcej głupot. To jest mój cały kanał właśnie z tak zwanym szaleństwem umysłowym, czyli jak wygląda człowiek w skurczu. Człowiek w skurczu, to już wam tyle 1500 razy opowiadałem. Człowiek w skurczu będzie się cechował i potem go poznasz, że on będzie racjonalizował i oczywiście do niego to może być jego pracą. Racjonalizacja uzasadnienia to jest praca. I koledzy powiem, a co ty chcesz od racjonalizacji? Przecież to tak się robi. No, w starej erze tak.
Więc racjonalizują, uzasadniają, a to właśnie jest odrzuceniem, projekcją, paranoją, czerpaniem nagród i to są całe te negatywne przekonania, bo pozytywne przekonania to jest wolność, wybór, inspiracja i ekspansja. To są pozytywne synchroniczności. Więc z mojego punktu widzenia to, co oni robią, to mi służy, bo to są pozytywne synchroniczności, a wy się tego boicie. O. Więc ja patrząc na to wszystko i wy patrząc na to wszystko, to możemy zobaczyć dwie różne rzeczy. No właśnie, ja mogę powiedzieć, o jak cudownie, że tutaj mnie wyrzucacie z sądu, o jak cudownie, że mi nie odbieracie telefonów, o jak cudownie, że ty mi się tak podkładacie jak złoto. A wy mówicie, o Rafał, Rafał, oni cię załatwią, bo mają więcej mocy, Rafał, Rafał, bo oni mają mocy, to tak jak zawsze. A Rafał mówi, no <laughs> było, ale się skończyło. Czarne to jest cykl powtórzeń. To jest na 15 sposobów, nie da się więcej. Więc ja ich łapię na tych 15 sposobach. Ja o tym wiem, ja im przekazuję tą wiedzę. Ja im mówię, że jestem naukowcem, bo wam to opowiadam, jak to działa. To <laughs> każdy przecież to jest wspólna wiedza dla wszystkich. No chyba że ktoś ma lepszą, to zapraszam, właśnie. Ale <laughs> sami możecie zobaczyć, czy działa to na was, czy nie działa. Czy może wolicie starą wiedzę, właśnie opartą o przekonania. Tak, właśnie. To jest taki świat, gdzie jest system wiary. Proszę bardzo, i symbolem masz dwie ryby, że one są dwie, niby to jest to samo, ale są dwie. Nie jest przeciwko, tylko naprzeciwko. Można powiedzieć, to są lustra. Różnica między białym umysłem a czarnym umysłem to jest tylko przestawienie lustra. To jest to samo, jak masz przestawienie poglądów. Ja mówię tak, a ktoś mówi nie. To jest lustro, to jest lustro. I albo to lustro masz ustawione, albo masz przestawione. <laughs> Tak, widzicie? No i właśnie, i tym wszystkim steruje 15 elementów symbolicznych w umyśle. Tak zwane klucze w niebowstąpienia się nazywają i te 15 potrafią albo otworzyć ci kanał do wyższego ja, masz połączenie, masz komunikację, czujesz się empatyczny, bo to jest język komunikacji, więc dusza ma język komunikacji, jak i wszystko. Nazywa się to empatią. Całe symbole, całe wyrazy, całe pojęcia. To stamtąd są pojęcia, wyrazy i symbole. A jak to zostanie przetworzone przez filtr emocjonalny, to macie, proszę bardzo, Królestwo Szaleństwa, Jaworzno, cała ekipa. To tylko tyle. Dlatego ja wiem, że ich trzeba transformować, a nie usuwać. Właśnie. A oni chcą znowu usunąć, a nie rozumieją transformacji. Więc jak ja im przychodzę, że to jest era transformacji, to oni mówią, puknij się w głowę.
Jak ja im powiem, to jest nowa wiedza, to oni powiedzą, ale pan tutaj, jakie pan ma wykształcenie o tej głowie? No właśnie, to ja mówię, na bezludnej wyspie prędzej czy później i tak byś doszedł. Bo my, ludzie, jesteśmy na wyspie, mamy taki statek kosmiczny i nazywa się naszą planetą. I podróżujemy sobie i się rozwijamy, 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 energia płynie, bo my też płyniemy w energii. Byliśmy w takiej, będziemy w takiej i ktoś tego musi dokonać, a u mnie sobie możecie pooglądać, jak to się robi. O, wystarczy porozmawiać, widzicie, a potem ciemność sama ucieka od ciebie. Widzicie, oni wszyscy się pozamykali, tu nie ma przypadków, nie ma przypadków, więc dla mnie to już z każdym można rozmawiać, bo jeżeli znasz mechanikę tego pojazdu, jakim jest ciało, całość, to masz łatwość, a jak nie znasz, to zapraszam na kanał. O, macie pewne teksty końcowe, nadajcie sens, traktujcie jako refleksja i heja do przodu, proszę Państwa, więc myślę, że łagodniej będziecie podchodzić do tego wszystkiego, co ja robię. Nie bójcie się tego, po prostu się nie bójcie, przyłączcie się do zabawy, bo potem to już jest radość, zabawa, empatia, miłość, takie rzeczy. My jesteśmy zdolni do tego, niesamowicie zdolni, to jest nasze prawo. O, właśnie. I teraz ciemna strona nie będzie znała prawa istnienia 4 punkty. Ona musi stworzyć swoje, albo 2, albo 3, albo 4 i ona ma podstawę, na podstawie, na podstawie, na podstawie, na podstawie, proszę bardzo, ale na podstawie własnego umysłu. A ja mówię, nie szukaj niczego, nie swój własny umysł. To oni są dalecy od zrozumienia ludzi umysłowych i oni się strasznie tego boją i teraz jak patrzą na mój umysł, to mówią, o, choroba. Oni nie pomyśleli, że to jest geniusz na przykład, albo to jest narodzony człowiek po stronie białej. Nie, nie, tutaj nie, tutaj pan się nie będziemy pana brać pod uwagę. Wszystko unieważniamy. Najgorsi to wszystko unieważnią. Wszyściusieńko, więc ja im mogę tu opowiadać i opowiadać, oni dalej będą przedszkolem umysłowym, ale że nas jest więcej, to w pewnym sensie energia i tak wszystko zmieni, ich też pozmienia, więc kiedyś tak się będziemy znać, będziemy sobie mówić dzień dobry, tak jak ja na przykład z Bogusławem od Paralizatora, czy ze Zbysiem, cześć, cześć, to widzicie, najpierw zagrożenie życia, a teraz cześć, cześć, dzień dobry, dzień dobry, <laughs> dzień dobry panie Bogusławie, dzień dobry, i on też się uśmiecha, widzicie. To ja mówię, poczekałem na chłopaków, poczekam na resztę. Tylko że niektórzy mi już psują i postanowiłem tutaj zająć się z tymi policjantami i niektórymi, bo to jest czarna energia, a oni, widzicie, im bardziej ja podnoszę energetykę, tym oni będą, no, nawet będą mnie chcieli zabić. Bo ja nie wiem, czy są takie plany, na przykład wynajęcie kogoś i zamordowanie Rafała przez tak zwany przypadek, wiecie o co chodzi, pan Lepper, takie rzeczy. Bo oni muszą być najpierw spełnieni i teraz im się zawala świat tak naprawdę. Lustra im pękają, struktura się rozwala, jeżeli się nie zmieniają, to oni dostają szaleństwa. To jest tak zwane szaleństwo, więc nie bez powodu nazwałem to królestwem szaleństwa, <laughs> pamiętajcie.
Tak, no właśnie. W czym mogę wam jeszcze pomóc? Może zapytajcie mnie o jakąś wiedzę, może chcecie się coś dowiedzieć. Właśnie, może jakiegoś live'a zrobimy, jakby ktoś przyszedł, to chcielibyście live'a? Tylko nie takiego live'a, że ja będę gadał sam do siebie, bo mi się nie chce. Tutaj może byśmy zrobili tak ze 3 osoby, ja wystarczy. 3 rozmówców, albo jeden na początek, 2, 3, nie więcej. Reszta się słucha. Nauczajmy się wspólnie, bo wiedza każdego wzmacnia. A wszystko może być przekształcone w pozytywny sposób. Ja wam to powtarzam w kółko i powtarzam, i powtarzam, i powtarzam. Wy weźcie sobie to do serca, bo serca ma własną inteligencję, ciało też, a umysł jest czarno-biały. Właśnie, i on jest albo czarny, albo biały. Jak jest czarny, to nie słucha serca, a ciało ma w rozsypce. Czyli po emocjach można go poznać. No i tutaj mieliśmy przykład ostatnio pani Beaty Elżbiety, gdzie poznać ją było po emocjach. Ja tu od widzów mam informację, że oni raz dwa już wyłapali, że zaraz, jak ona to, przecież ona się zachowywała agresywnie do Wandy w materiale, przecież to nie przystoi. Ksiądz by powiedział, że coś w nią wstąpiło. Właśnie. Czyli ktoś by powiedział, że teraz patrzysz na demoniczną postać. Przejęcie po emocjach, bo pani Beata to by się chyba nie spodziewała, że może ona tak wybuchnąć w pracy, a jej nie wolno. Ona ma być zrównoważona, ma się odnosić do światopoglądu, jest w pracy, rozmawia z każdym, a jak usłyszała mój głos, można powiedzieć, że coś w nią wstąpiło. W tym sensie to są początki schizofrenii. Tak, bo tacy ludzie oczywiście nastawieni negatywnie, to oni pracują sami, ale zmuszeni są, by tworzyć grupę. Tak, więc pracują sobie w grupie, pracują, lubią się i tak dalej. Więc jeżeli jednego dotknie, to on, no, poskarży się w tym sensie negatywnym. Ty, zróbmy z nim coś. Tutaj już się zaczynają, widzicie, co z nim zrobimy? Tutaj mamy paragrafy, bo oni mają oczywiście wszystkie paragrafy. Co by tu trzeba zrobić? Po prawniczemu już się nie da. Nie możemy z nim przetrwać, nie mamy wyboru, to do psychiatryka. To ja wam mówię, skurcz, nie mogą przetrwać, nie mają wyboru. Ja ich załatwiłem, słuchajcie, psychologicznie, amen. Więc oni otrzymują ode mnie materiały, a sami jedynie mogą do mnie pisać, tararara. I oni nie mają takich rzeczy jak Facebooki, jak YouTube, jak twórczość, jak odnoszenie się do nowych koncepcji. Myślą, że się będą do końca życia chyba realizować i działać i nie przekształcać. Tak, tylko że proszę pamiętać, że oni nie są połączeni, tylko wydaje się, że są połączeni. Tacy się ujawniają, jakby nie było. Można powiedzieć, niedorozwinięci do zajmowania się ludźmi.
Bo oni chcieli się zająć mną. Dobra, to mówię, okej, to chcecie zarzuty, ja mówię, każdy możecie mi przypisać, proszę bardzo. No, oni mówią, zajmujemy się panem Rafałem, bo pan Rafał tutaj chyba coś z umysłem, coś ma, coś ma, bo nie jest taki jak my. Jak nie jest taki jak my, to na pewno, na pewno trzeba tu pogorszyć, bo oni nie powiedzą, o, posłuchajmy go, może coś zrozummy, może to będzie refleksja, może nadamy sens. No, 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 no. Więc przygotujcie się na duże zmiany. Balansujcie się przed tym, wyrażajcie się pozytywnością, bo ostatnio tutaj niektórych już usuwam z kanału. To dotyczy nowych, tych jednorazówek. Jednorazowi przychodzą, tylko żeby rzucić emocjami, to ja im ciach to. Ja tutaj mówię, nie będzie komentowania w ogóle, bo znowu wy, jak taki negatywny mi tu przyjdzie na kanał, to znowu wy, bo to jest wszystko połączone, jesteśmy połączeni po emocjach. Jesteśmy we wspólnym polu mentalnym, więc jeżeli wy zareagujecie na echo, to potem jest litania odpisywania do tego człowieka. A ten człowiek przyszedł, wyszedł, ma was w nosie, wy potem przychodzicie i to nie róbcie tego, nie róbcie tego. A ja wam będę ich usuwał. Usuwał będę też dlatego, żebyście właśnie wy nie wykazywali tych negatywnych emocji, bo tu jest pozytywny kanał. Jakby nie było, kanał empatyczny. Tak, więc tak, początki schizofrenii, bo to idzie w dół i oni nie są sobą w tej samej formie, bo to jest człowiek w tej samej formie, tylko inna treść, proszę bardzo. Na przykład pani prezes. Miła pewnie jest taka dzień dobry, do widzenia, schizofrenia. Dzień dobry, do widzenia. Proszę panią wyrzucić, ja tu nie mogę, ja już powiedziałam, proszę pana, wezwać policję. To dwa bieguny, yin-yang, tak? Więc inna treść, czyli podwójna osobowość tu się pojawia prędzej czy później, czyli schizofrenia, czyli mogę ich spokojnie tutaj pobadać na schizofrenię, czy też dwubiegunówkę, czy też patologię, co tam, DSM-5 muszę sobie przejrzeć, zobaczę i tutaj <laughs> wam pełno chorób znajdę, bo to jest DSM-5, DSM-4 to jest takie coś, że masz, zresztą to jest omówione tam w jednym z materiałów sobie znajdźcie, jak się omawia DSM-5, jakbyście chcieli zostać diagnostami, bo każdy może być diagnostą, bo każdy ma umysł. Tutaj nie trzeba być profesorem od umysłu, nie. Znaczy, można być magistrem od umysłu, w tym sensie nauczycielem. A, jeszcze jedno. Zauważyłem, że oni nie potrafią nauczać ludzi, oni pouczają. Widzicie? To jest znowu odmienne, bo jakby taki sędzia był mędrcem, to on by nauczał. Był spokojny, by nauczał, by powiedział tutaj proszę przyjść, proszę powiedzieć, to jest pana życie. Tamten pomawia, a pan jest pomówiony chyba, tak? No, proszę bardzo. To rozmawiamy. A negatywny będzie cię pouczał oczywiście i krótko na temat, dam karę, do widzenia i rację, tak, on ma rację. I on ma rację, ponieważ ma zracjonalizowane. No jasne, że ma zracjonalizowane, ponieważ ma tak napisane, ponieważ na podstawie. <laughs> Na podstawie napisanego, czyli dowody znowu. A ja mówię, wiara jest pierwsza. Dobra, dzisiaj wam przełożyłem dość pojęć.
Zestawienie wam chyba zrobiłem pewnych rzeczy. Mówię, to jest praktycznie tyle o umyśle. Oczywiście jeszcze jest więcej, bo są definicje, jeszcze więcej, jeszcze więcej. Będziemy kiedyś rozpatrywać 15 symboli, klucze. Mózg to jest sztuczny twór natury, więc spokojnie można tutaj sobie majstrować polem elektromagnetycznym, czy tam co sobie wymyślimy jeszcze na głowę. Zwyczajnie będziemy się wstrajać, nasze odbiorniki można wstrajać, tak jak radio. Na razie mamy zaszumione radio lustrem emocjonalnym i z tego to powodu właśnie ludzie mówią, myślę, że, myślę, że, co myślisz? Bo ja powiedziałem, że myśl jest ostatnim filarem, ale jak ci przychodzi lustro emocjonalne, to będziesz myślał, że myśl jest pierwsza. Nie, myśl jest ostatnia. Myśl jest ostatnim filarem, za którego tworzysz z empatii, przechodzi to przez filtr, mówię tak. No właśnie, i w zależności jak masz filtr połączony, filtr symboliczny, to taką osobowością jesteś. Więc oni są tacy, będą inni, bo to jest tylko poprzestawianie lustra w głowie. No właśnie, a jeszcze się nauczymy tego. A że już mamy podstawy, bo <laughs> sami wiecie, że lekarze nie mogą mieć. Mówię, to jeszcze raz, tak? Ciało jest świadomości, a nie świadomość w ciele. Nie jesteś włożony w świat, tworzysz świat. I to, co wysyłasz, to odbierasz. Na razie wystarczy. Przesłuchajcie sobie to tyle razy, ile chcecie i tekst końcowy.
I remember when, I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space. When you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Possibly. And I hope that you're having the time of your life. But think twice. That's my only advice. Come on now, who do you think you are? Ha ha ha, bless your soul. You really think you're in control? Well, I think you're crazy. I think you're crazy. I think you're Crazy, just like me. My hero has had the heart to lose their lives out on a limb. And all I remember was thinking, I wanna be like that. Ever since I was little, ever since I was little, oh, it looked like fun. And there's no coincidence I've come. And I can die when I'm done. But maybe I'm crazy. Maybe you're crazy. Maybe we're crazy. Probably.